No witam, dzisiaj wymienimy sobie świece żarowe w Fiacie Bravo 2 z 2008 roku. Wymieniam świece tutaj z powodu tego, że auto po zapaleniu, czy było ciepło, czy zimno, w obroty falowały i tutaj często auto jeździ po mieście, więc te świece też biorą udział w wypalaniu, w dopalaniu DPF-a, FAP-a, czy tam ten jak to woli. Auto ma 140 tysięcy, no i przypuszczam, że właśnie przyczyną tego falowania obrotów zaraz na zimnym silniku i po 100 metrach jazdy już obroty nie falowały, po dodaniu gazu, po wstrzymaniu paru sekund gazu też już przestały falować, więc na 99% wymieniam te świece. Znaczy wymieniam na 100%, na 99%, bo przypadkiem tego przypadku są świece żarowe. Tutaj mamy jeden silnik 1.6 Multijet 16V, bardzo fajny silnik 90-konny. Nie nadaje się do jazdy po mieście, ale niestety żona używa go tylko i wyłącznie po mieście. No i tak, dostęp do świec tu jest super. Kluczy nie potrzebujemy specjalnie jakoś dużo, ani specjalnych jakichś. Tutaj po prostu potrzebujemy grzechotkę małą, przedłużkę, klucz, nasadkę dziewiątkę przedłużaną. Do jednej świecy potrzebujemy taki, proszę, taki kardan, taką przegub. No i klucz dynamometryczny do poskładania wszystkiego. Ja już tu, jak widać, jestem troszkę przygotowany, no i kombinerki. Ja jestem tutaj już trochę przygotowany. Trzy świece już są wymienione. Pokażę Wam tutaj na podstawie tutaj pierwszej z brzegu. Tu mamy taki pomarańczowy plastik. Nie wiem, czy tu widać, bo tu strasznie, o, tutaj, o. I tu bierzemy jakieś kombinerki, kleszcze, chwytamy za ten plastik, podważamy go, ciągniemy go do góry i to tu powinno zeskoczyć, tylko bardzo delikatnie, żeby nie połamać tego, o właśnie, żeby nie połamać tego plastiku, no bo to potem już dupa. I tak, świece nie mają żadnych nakrętek ani nic, mają to po prostu tak na wcisk. Bierzemy klucz, wkładamy i teraz tak, klucz trzymiemy prostopadle do świecy, nie tak, nie tak, nie w drugą stronę, nie ten, trzymiemy prostopadle do świecy. Mała grzechotka, nie żadna grzechotka, ani przedłużka pół metra, bo wtedy nie czujemy siły, z jaką jest przykręcona, robimy bardzo delikatnie, odkręcamy, powinna iść. No i idzie, idzie, ładnie idzie, nic nie trzeszczy, nic nie stuka, pyk, poszła. Nie ma żadnego fejku, świeca nie była ani dokręcana, ani odkręcana. Tutaj producent zaleca dokręcanie chyba do między 8,5 a 10 Nm, coś takiego, o ile dobrze pamiętam.
No teraz tak. Świeca idzie ładnie, no i wyciągamy. Tutaj jest ładny dostęp, można nawet ją ręką wyciągnąć. Świeca jest, proszę, taka długa, ładna. Tutaj jeszcze nie powiedziałem, że przed wymianą, wykręceniem tych świec należy wszystko ładnie wydmuchać sprężonym powietrzem, żeby przy wykręcaniu tej świecy żadny syf nam tu nie wpadł. No i tutaj możecie sobie zobaczyć. Mamy cztery, już tak jak mówiłem, byłem przygotowany. Cztery zużyte świece. Czy zużyte do końca, nie wiadomo, może po prostu rozgrzewają się do zbyt niskiej temperatury, może w zbyt długim czasie, nie wiem, nie będziemy szukać. Śmietnik. Tu jest nowa. Kupiłem jedne z lepszych, tak mi powiedziano i tak też twierdzę. Wkładamy świecę do środka. Tak, i teraz bardzo ważne. Wkładamy nasadkę. Nie przykręcamy żadnym kluczem ani niczym. Przykręcamy ręką. Powiedzmy waga klucza i tylko i wyłącznie kręcimy tym kluczem do momentu, aż złapie nam gwint na parę zwoi. Żeby być pewnym, że ta świeca po prostu już jest w środku w głowicy i jest dobrze wkręcona prosto. Bo nie daj Boże wkręcimy coś krzywo, naderwiemy dwa pierwsze zwoje i będzie płacz i zgrzytanie zębami. Proszę, tu się już wkręciło, mamy opór, czujemy, ani nawet popuszczamy, dokręcamy ręką. Można sobie bardzo delikatnie tutaj nawet, ale nie no, w sumie to ręką przykręciłem, bo to jest 10 Nm, to proszę, o, jest dokręcone. Bierzemy klucz dynamometryczny. Klucz dynamometryczny, ale ja to kurwa jedną ręką to ja tego nie przykręcę. Więc będziecie musieli sobie pooglądać coś tam. I kręcimy 10, ja mam ustawione 10 Nm, bo klucz mam od 10 Nm, więc nie będę szukał klucza specjalnie 9,5 czy jakiegoś tam. O, strzelił. Proszę, 10 Nm dokręcone. Odkładamy klucz. No i tyle. Zakładamy sobie z powrotem wszystkie fajeczki. Fajeczki, przewody, czy jak to tam zwał, jak zwał. Kurwa chodziło. Pierwsza. Druga, one wskakują, powinny tak kliknąć. Trzecia. I czwarta. I teraz tak, tą czwartą, do tego czwartego ten przewód tutaj, dlaczego ten przewód, dlaczego ten przegub? Do odkręcenia tej świecy po prostu ona nam się odkręci. Za pół obrotu ona nam się odkręci, ale ten klucz po prostu obciera o tą, przeduszka obciera o tą rurkę i to już nie jest prostopadle do tej świecy, więc tu można ją zacząć już krzywo wkręcać lub wykręcać, więc dlatego do pierwszej świecy od strony rozrządu tutaj możecie sobie wziąć taki Taki przegub. Dobra, wkładamy i odpalamy. Odpalamy auto i zobaczymy, jak to będzie. Czy będzie falował, czy nie będzie falował. Dobra. Dobra. Odpalamy i zobaczymy, co to będzie. O, jak zwykle przepindoliłem klucze z auta. Musiałem je znaleźć w domu. Kurwa, ciepło. Dobra. Wchodzimy. O, przekręcę kierownicą. Bo tu widać obrotomierz, nie wiem, czy widać, nie widać, powinno być widać. Może z dalsza. No i proszę. Podgrzewamy świeczki i palimy. I fura pali. Silnik zimny. Od wczoraj nieodpalany. I jak zauważyłem, obroty stoją. Tu trochę miał przy samym odpaleniu taką lekką jakby czkawkę, ale obroty stoją, nie ma już żadnego falowania. Szkoda, że nie zrobiłem po prostu prędzej filmiku, jak on falował. Wtedy było czarno na białym. Ale wszystko gra, więc dziękuję. Pozdrawiam.